Siemanko, tu Petexx i dzisiaj robimy ostatni unboxing za 20 koła wydane przez Robuxy. I dzisiaj zobaczymy, co mi wypadnie, ale to nie wszystko. Ale zanim co, to patrzcie na moją liczbę coinów. Ty, ty, ry, bum. Poszło!
No nie mam 20 koła, no nie.
I jeszcze muszę sobie lucka kupić, bo przez to, że to jest nowe konto, nie mam lucka. No, na double coina mnie już nie stać.
Kup laka.
I kupiłem, no.
Tego za 300 robuxów.
No.
Masz jeszcze pocztę?
Mam.
Dobra, to robimy.
Ale poczekaj, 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 bo mnie w shopie stać na jednego crate'a. I ja mam tutaj dwa crate'y.
Dobra, to najpierw play.
No spoko, najpierw crate. Jest. Jest.
Manki, manki, manki. Dwa
Co mi wypadnie? Co tak daleko, bra?
A, dwa epiki.
Szkoda. Czyli już widać, że odcinek zapowiada się źle.
Ej, włączyłeś laka, pamiętasz?
No właśnie teraz włączyłem i mam... Tak, mam 0.04. Jak mi Godly wylatuje, to prawie każdy odcinek będzie z tej gry. Prawie każdy.
Ja patrzę na czat, bo teraz dodali, że na czacie pisze, czy trafiłeś godny, czy mityka.
Przed chwilą legenda mi wypadła, ale ja nie potrzebuję legend.
Wow, legenda.
No, żadnego mityka nie ma.
No ale dopiero wydałeś dwa koła.
No, dwa. Ale ja miałem jeszcze dwa koła zarobione, bra. Czyli już...
Koło jest mało szansa, że ci wyleci.
Ej, to mi się zaczyna nie podobać powoli.
Cztery koła i bez mityka?
15 koła mi już zostało.
<laughs>
Ej, wow, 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 ej, ej, ej. To mi się nie podoba. Telanthric, no.
Ej, jak ci teraz słabo leci, to ci zaraz godny wyleci.
Telanthric, no nie gadaj mi, że wydałem 2,5 tysiąca robuxów. O nie, pewnie...
8 tysięcy jeszcze wydałeś.
O chuj.
Nie, wydałeś 10 tysięcy.
Ej, ja nie mogę. No nie gadaj! Bro, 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 chill, chill.
Chill, chill, bro.
Ej, no, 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 no. Dwie lege...
Żaden mityk nie poleci.
Ej, nie, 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 nie. Jak żaden mityk, to nie powracam.
O kurde. Wyleć!
Jak ci nie wyleci, to ja ci dam za friko.
Ale mnie to nie pocieszy, bo co to za unboxing 22 tysiące i żaden mityk nie wyleciał.
<laughs> Kurde. Nie, proszę. Na pewno masz 0,4 szansy na mityka?
Tak?
No nie, no nie wierzę ci.
Jeżeli nie wierzysz, to ci screena zrobię. Proszę bardzo.
Dobra. A co ty na telefonie to robisz?
No a jak?
To jak ty niby masz mikrofon?
Normalnie. Nie no, żartuję na kompie. Tak. Na kompie to robię, no a jak? Dobra.
Dobra, słuchaj, screena.
Screena ci już zrobiłem. No, to jest wkurzające, no! Ej, nie, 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 nawet teraz Epic nie poleciał. Telantrik mnie oszukał. Ostatnia dziewiątka. Jak teraz mi... Legenda. Serio. Żaden mityk. Legenda z pojedynczego, no naprawdę fajne.
<laughs> Pewnie nie powracasz.
Ja...
Niestety. Oła.
Widzowie. Widzowie.
Co?
Widzowie, to był najgorszy unboxing w moim życiu.
Wyleciał.
Wydałem 2,5 tysiąca i mi nic nie wypadło. Wow, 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 Thanks. Zrobię specjal na te wszystkie mityki, które mi dał. Ale no szczerze mówiąc, jestem zawiedziony. Jak z 22 tysięcy mi nie mogą mityk wypaść? A co dopiero godly?
Bo może na tym koncie masz nie farta. Nie rób już nic na tym koncie unboxingu.
Tak czy siak. Żegnam i już nigdy nie powracam.